Sprawa budowy sali sportowej dla podstawówki na Zaborowie rozpętała prawdziwą burzę po tym, jak pierwotnie planowana na 2013 rok inwestycja nie znalazła się w projekcie budżetu miejskiego. Dyrekcja placówki przyznaje, że dla uczniów konieczność docierania do sal sportowych w okolicy jest kłopotliwa. W zaborowskiej podstawówce uczy się w tej chwili 208 osób, a lekcje odbywają się w trzech budynkach. To jednak właśnie brak sali gimnastycznej jest szczególnie dokuczliwy. Samorząd Leszna wahał się, czy planować powstanie obiektu obok szkoły, gdzie miejsca i tak jest niewiele, czy też na oddalonym o niecały kilometr terenie przy ulicy Henrykowskiej. Sala na rynku zaborowskim nie miałaby wymiarów uniwersalnych umożliwiających np. rozgrywanie zawodów pozaszkolnych. Tego problemu nie ma przy wariancie na Henrykowskiej. To właśnie tę koncepcję ostatecznie zamierza forsować prezydent Leszna Tomasz Malepszy. Przedstawił już koncepcję radnym z komisji, a na posiedzeniu rady jeszcze w grudniu wrócić ma temat pieniędzy na rozpoczęcie budowy nowej sali. Z zapewnień prezydenta wynika, że miasto chce znaleźć te fundusze w przyjmowanym na dniach miejskim budżecie. To może jednak być niełatwe, bo pod znakiem zapytania stanęło w międzyczasie finansowanie kilku ważnych drogowych inwestycji w mieście. Przebudowa Chrobrego i Wyszyńskiego, planowana jako dofinansowanie z programu tzw. Schetynówek, ma dużo mniejsze szanse na realizację niż początkowo przypuszczano. Wnioski składane przez Leszno znalazły się na odległych miejscach w rankingu wojewody. Jeśli dofinansowań drogowych zabraknie, to pieniędzy też szukać trzeba będzie w budżecie. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.